Cześć, witam serdecznie na grupie Wiedza i Biznes oraz na kanale Kierunek Trener. Dzisiaj opowiem o tym, jak pozyskać klientów do studia treningu personalnego, studia EMS, do takich drobnych placówek. Co ja tak naprawdę o tym wiem? My z Bartkiem zajmujemy się przede wszystkim w Kierunek Trener wspomaganiem takich studiów treningowych, a w agencji Eximus takimi kompletnymi, kompleksowymi w zasadzie kampaniami marketingowymi i nie tylko, bo też tworzeniem procesów sprzedażowych, procesu obsługi klienta i tym podobne. I z tego względu, no jednak to doświadczenie troszeczkę mi parę rzeczy podpowiedziało, o których chciałbym powiedzieć. Myślę, że to Ci się przyda. Zapraszam Cię, jeżeli oglądasz to na YouTubie, na grupę Wiedza i Biznes, gdzie właśnie w każdy poniedziałek pojawia się taki live, oraz na Kierunek Trener, gdzie odnajdziesz indywidualną współpracę z nami, jeżeli chodzi o takie wspomaganie placówek. Możemy i przyjechać do Twojego studia, przeszkolić Twoich trenerów i możemy Ci pomóc takie studio wypromować. Czy to jest kwestia jakaś online'owa, czy offline'owa, tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, ponieważ lejek się tworzy na tych dwóch poziomach. Pamiętaj też, że dziś mówię o stricte pozyskaniu klientów, czyli właściwie o marketingu, o dziale, jakim jest marketing, a nawet jego pierwszym etapie. Jeśli w Twoim studiu nie ma konkretnych procesów, procesu sprzedaży, obsługi klienta, nie dbasz o ciekawą ofertę, źle zatrudniasz, nie liczysz zysków i strat, to ogromna ilość klientów nie przyniesie Ci i tak długofalowo jakichś kokosów, więc tak naprawdę bierz to na to poprawkę i nie bądź, że tak powiem, jak ten Janusz, <laughs> czyli ci, którzy myślą, że po prostu pozyskają bardzo dużo klientów i to im coś da, ponieważ możesz mieć tych klientów 300 nawet na trening testowy. Jeżeli nie ma dobrego procesu sprzedaży, obsługi klienta, to i tak nikt tego nie weźmie na długofalowo. Dobrze, więc tak, zastanówmy się w pierwszym punkcie, bo ja dzisiaj powiem o 10 właściwie sposobach, jak pozyskać klientów. Zastanówmy się nad tym pierwszym etapem, czyli w którym miejscu widzą nas klienci po raz pierwszy, gdzie mogą się z nami spotkać, co na tym etapie proponujemy przede wszystkim i to są wszystko kluczowe kwestie. Tutaj dobrymi sposobami są tak. Uruchomienie reklam sponsorowanych na Facebooku, Instagramie. Te media najlepiej konwertują, jeżeli chodzi o takie drobne studia. Ustawiamy sobie obszar plus minus 4 km od naszego studia. Grupy dzielimy na kobiety i mężczyzn, na grupy wiekowe, używając stosownych komunikatów zależnie od ich potrzeb, od płci, od wieku. Inaczej się komunikuje facet po 40, a inaczej kobieta w wieku 20 lat. To jest, myślę, oczywiste. Najczęściej facetom zależy jednak na dobrym samopoczuciu, zlikwidowaniu bólów kręgosłupa, poprawieniu sprawności. Kobiety zwykle chcą wysmuklić uda, zadbać o brzuch, ujędrnić pośladki i takimi komunikatami się powinno tutaj kierować zwyczajnie. Więc jeżeli ustawisz sobie na taką reklamę sponsorowaną na plus minus 4 km z odpowiednimi grupami, to możesz być pewien, pewna, że ludzie się zgłoszą, a co z tym później zrobisz, to już jest Twoja kwestia. Drugi sposób to jest wynajem billboardu. Jeżeli masz jakieś miejsce wokół studia, gdzie możesz billboard sobie wynająć, możesz ustawić potykacz, możesz ustawić baner, to zrób tego jak najwięcej. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w jednym miejscu było 20 banerów, bo to też nie wygląda dobrze, trochę to jest krzykliwe i nie do końca fajnie wygląda, ponieważ to wygląda, jakbyś nie miał klientów i potrzebował być po prostu wyskakiwać nawet z lodówki. To chodzi o to, żeby w odpowiednim miejscu, gdzie ludzie się często zatrzymują samochodami, bo jest na przykład korek, gdzie ludzie często przechodzą, przejeżdżają, żeby tam był billboard, żeby się znalazł baner przy banerach jakichś popularnych, gdzie ludzie często spoglądają, na jakichś bandach, przy jakichś opodal po prostu studia miejscach. Możesz tutaj włączyć też plakaty, to są takie typowo sposoby offline'owe i potykacz przed studiem, żeby ze strzałką, żeby każdy wiedział, gdzie to po prostu jest. Trzeci sposób na wypromowanie studia to jest współpraca voucherowa z kosmetyczką, fryzjerem, salonem spa, psychologiem, dietetykiem, fizjoterapeutą, masażystą, gabinetem medycyny estetycznej, dentystą, lekarzem, z kim tak naprawdę w tej branży sobie wybierzesz, z tym będziesz współpracować. Chodzi o to, jak ta współpraca przebiega. Na ten temat filmik również znajdziesz w grupie Wiedza i Biznes, gdzie pokazywałem, jak nawiązywać współpracę krok po kroku, bodajże w 15 punktach, jak taki voucher powinien wyglądać, jak powinien być przygotowany. Ta wiedza też jest w Akademii Biznesu Trenera Personalnego, więc jeżeli ktoś z Twojego zespołu potrzebuje takiego materiału, to zakup mu Akademię lub jeżeli Ty potrzebujesz, to ona jest, myślę, jak najbardziej dla Ciebie. Czwarty sposób to użycie dostępnych nam kanałów tak, by przyprowadzić klienta na bezpłatny trening lub konsultację. Odradzam Ci funkcjonujące na rynku 100 zł za pierwszy trening, czy jakieś takie typu rzeczy. Jeżeli Ty zaczynasz, chcesz napędzić klientów, to nie każ komuś płacić za rozwiązanie, którego nie zna, w miejscu, w którym nie zna. Bo to tak, jakby Ci ktoś zaproponował dzisiaj fryzjera za stówkę w miejscu, w którym nigdy nie byłeś, na jakąś usługę, której niekoniecznie byś w danym momencie chciał. Więc daj komuś skorzystać za darmo. Piąty sposób to jest zadbanie o opinię. Jest niezmiernie ważne. Im więcej opinii masz, tym lepiej, tak? Więc tutaj bym na to postawił i o zadbanie też o to, żeby ta forma zapisu na, powiedzmy, bezpłatny trening czy bezpłatną konsultację była przyjemna, tak? Ta forma zapisu, czyli korzystaj z oprogramowania do CRM-u, którego no, my też używamy do zarządzania placówkami, no po prostu taki CRM musi być. W wielu funkcjach, w wielu studiach to nie funkcjonuje. Byliśmy naprawdę z Bartkiem w bardzo, bardzo wielu, w dziesiątkach studiów treningu personalnego czy w studiach EMS i rzadko się zdarza, żeby ten CRM tam funkcjonował tak jak powinien, czyli żeby była segmentacja tych klientów, żeby był z nimi kontakt, żeby były regularne newslettery. To się zdarza niezmiernie rzadko, więc zadbaj o to.
Kolejny sposób to są okresowe promocje. Politykę promocyjną przewiduj na rok, czyli na okazję, zarówno jak walentynki, czy Nowy Rok, czy cokolwiek innego, czy jakaś tam zrób formę do lata, tak i po prostu zwykłe cykliczne promocje co miesiąc, minus od 5 do 15% możesz robić tych promocji co miesiąc. I tak to powinno funkcjonować pod kątem promocyjnym. Możesz też dodać do oferty coś w stylu, jeżeli ktoś kupi dzisiaj, to ma ten pakiet gratis, na przykład, znaczy nie gratis, tylko ze zniżką. Tak to może funkcjonować. Siódmy sposób to jest używanie, właściwie nie siódmy, tylko ósmy, to jest używanie remarketingu, czyli zwracanie się do tych, którzy porzucili koszyk, nie zakupili usługi, byli na stronie, nie podjęli działania, byli w studiu, ale jednak nie skorzystali, czyli remarketing, czyli marketing zwrotny, tak? To marketing, który został wykonany, ale nie doprowadził do sprzedaży. Kolejny sposób to jest tworzenie systemów lojalnościowych i programów poleceń. Niech klienci, którzy generują Ci klientów, zostaną nagrodzeni zwyczajnie, tak? Czyli przyprowadzisz mi jakiegoś klienta, to dostajesz trening gratis na przykład, tak? Czy dostaniesz suplement, czy cokolwiek innego. Ten system lojalnościowy ludzie powinni znać, bo to, że on funkcjonuje i ty o nim wiesz, to nie znaczy, że klienci o nim wiedzą. Kolejny sposób to jest Google AdWords. Jeżeli znajdziesz osobę, która może Ci skonfigurować reklamy Google AdWords, to jesteś tak naprawdę w domu i tym zajmuje się Bartek, więc możesz się zgłosić do Bartosz Dytkowicz i on Ci takie AdWordsy za stosowną cenę jest w stanie przygotować, tak? To są kwestie bardzo skomplikowane, jeżeli chodzi o ustawienie takich AdWordsów, tak aby dobrze działały, więc polecam Ci skorzystać naprawdę z pomocy kogoś, kto się na tym zna. I ostatni sposób to jest Oferteo, czyli bardzo fajny kanał do pozyskiwania klientów, jeżeli chodzi o branżę fitness. Więc generalnie w 8 minut streściłem Ci 10 sposobów, jak swoje studio wypromować, a co Ty z tym zrobisz, to już jest Twoja sprawa. Ja Cię zapraszam serdecznie na grupę Wiedza i Biznes. Jeżeli w niej jesteś, to dlaczego jeszcze nie jesteś z nami, nie współpracujesz z nami, nie korzystasz z Akademii, nie wiem, Ty sobie na to odpowiedz. My Cię serdecznie zapraszamy do bezpłatnej konsultacji, do skorzystania z takiej pomocy dla placówki, jeżeli tego potrzebujesz, jeżeli Twoja placówka nie przynosi zysków, jeżeli tam jest bajzel, trenerzy Cię nie słuchają lub Ty nie zarabiasz, jest konkurencyjne studio, które ma wiele klientów, Ty masz klientów mało, no to powinieneś czym prędzej, czy powinnaś zatuptać do nas tutaj do kierunek trener, zapytać, dlaczego tak się dzieje, Jakubie i Bartoszu, a my na to znajdziemy jakąś receptę. Także dzięki serdeczne, wszystkie linki znajdziesz w opisie. Jeżeli Cię coś interesuje, masz jakąś opinię na temat tego filmiku, to napisz w komentarzu, ja na pewno odpowiem lub ktoś z naszego zespołu odpowie, ponieważ na takie komentarze odpowiadamy na bieżąco, wiemy, że to jest ważne. Dzięki za oglądanie, cześć!